Jakimowicz przerwał milczenie na temat relacji z Magdaleną Ogórek. W końcu przyznał, jak było naprawdę. Jarosław Jakimowicz za czasów prezesury Jacka Kurskiego w T V P zrobił zawrotną karierę i stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy mediów publicznych. W tym okresie miał okazję współpracować z wieloma dziennikarzami i prezenterami. W pewnym momencie prowadził jeden z programów wraz z Magdaleną Ogórek. To wystarczyło, by w mediach pojawiły się plotki o ich rzekomym romansie. Do sensacyjnych doniesień postanowił odnieść się w końcu sam zainteresowany. Jarosław Jakimowicz zaczynał karierę od Młodych Wilków. Jarosław Jakimowicz swoją przygodę z showbiznesem zaczynał jako obiecujący aktor i dzięki charakterystycznym rolom zyskał ogólnopolską rozpoznawalność. Przełomem w jego karierze była bez wątpienia pamiętna kreacja w przebojowym filmie w reżyserii Jarosława Żamojdy Młode Wilki. Chociaż dziś niewiele osób o tym pamięta, gwiazdor kultowej produkcji wystąpił także w Klanie, Złotopolskich, Poranku Kojota czy filmowej biografii lidera Akcentu Zenka Martyniuka. Potem zdecydował się przebranżowić i za czasów kontrowersyjnej prezesury Jacka Kurskiego został jednym z czołowych prezenterów telewizji polskiej. Dziennikarz pojawiał się nie tylko w programach publicystycznych, takich jak Jedziemy i w kontrze, swego czasu regularnie można było oglądać go także w porannym paśmie telewizyjnej dwójki, Pytanie na śniadanie. Jego kontrowersyjne wypowiedzi sprawiły jednak, że został zwolniony z Woronicza i musiał zadowolić się pracą w telewizji internetowej. Teraz po dłuższej nieobecności Jarosław Jakimowicz znów przypomniał o sobie i udzielił wywiadu dziennikarzowi Świata Gwiazd. W pewnym momencie padło pytanie o relację młodego wilka z byłą koleżanką z T V P Info, Magdaleną Ogórek. Jarosław Jakimowicz mówi wprost o relacji z Magdaleną Ogórek. Za czasów ich wspólnej pracy w programie W kontrze nie brakowało plotek sugerujących, że aktora i prezenterkę dzieliło coś więcej. Tym bardziej, że para darzyła się wielką sympatią, czego dowodem mogły być ich wspólne zdjęcia, na których nie zabrakło miłych gestów i pocałunków w policzek. Sama zainteresowana w rozmowie z Super Expressem dementowała doniesienia. Mogę powiedzieć tylko tyle, bardzo cieszę się z faktu, że w pewnym momencie udało mi się przestać prowadzić z tym panem program w kontrze.
Generalnie marzę o tym, żeby przestano pytać mnie o ów epizod mojego zawodowego życia, mówiła w rozmowie z Plejadą. Teraz do tematu wrócił sam pięćdziesiątpięciolatek. Rzeczywiście Magda tak odpowiedziała gdzieś tam w pewnym momencie, ale to był taki moment bardzo hot, zaczął niepewnie były aktor. Ja powiem tak, ja Magdę znałem wcześniej, to jest bardzo wytrawny gracz. Ja wiem, znam dużo różnych tajemnic, i na kogo co ona ma, a także różne takie historie, dodał tajemniczo były ekspert T V P Info. Potem wprost ujawnił, czy parę prezenterów połączyło coś więcej niż wspólna praca. Dużo osób się o to mnie pytało, czy my coś. Ja mówię nie. Nic nie mieliśmy. Nigdy nie było między nami nic takiego, podsumował jednoznacznie.